Siódmy odcinek programu Będzie Grane, a dzisiejszym moim i waszym gościem jest Michał Gutka, Kanal Plus, a także Newonce Sport. Witam Cię, Michale.
Cześć.
Zacznijmy sobie od takiego porównania, bo dzisiaj porozmawiamy sobie o meczach reprezentacji Polski. Pierwszy mecz towarzyski z Ukrainą, godzina dwudziesta czterdzieści pięć. I zacznijmy sobie od takiego porównania. Czy bliżej nam będzie do spotkania, które widzieliśmy na Euro dwa tysiące szesnaście, kiedy to wiemy, że wygraliśmy jeden do zera z reprezentacją Ukrainy, czy może pamiętne eliminacje do Mundialu w R P A, kiedy to zero do jednego i jeden do trzech na Narodowym, nieuznana bramka Jakuba Błaszczykowskiego.
Wydaje mi się, że Ukraina jest lepsza niż była na Euro dwa tysiące szesnaście i Andriej Szewczenko wykonuje tam naprawdę konkretną robotę. Oni grają z trudnymi przeciwnikami całkiem dobrze, więc podejrzewam, że będzie nam trudniej, czyli stosując to porównanie raczej eliminację z czasów Waldemara Fornalika, myślę, że trudna przeprawa, myślę, że nie tak komfortowa przewaga, no bo to było jeden do zera na Euro dwa tysiące szesnaście, ale taki mecz, w którym naprawdę mieliśmy to wszystko pod, pod kontrolą. Wydaje mi się, że tutaj o tę kontrolę będzie nam trudniej i chyba też drużyna Jerzego Brzęczka to nie jest drużyna, która z rywalami nawet z takiej półki jak Ukraina, czyli powiedzmy, że podobnej do naszej, skupia się na takiej kontroli. Raczej chcemy reagować na to, co robi przeciwnik, więc wydaje mi się, że, że po prostu tak to może wyglądać, że Ukraińcy będą próbowali nam narzucić swoje warunki.
No właśnie, Ukraińcy są w bardzo dobrej dyspozycji. Ostatnie mecze, nie licząc starcia z gigantami w postaci Niemców, Francji, kiedy dostali jeden do siedmiu i zero do czterech z Hiszpanią, to zwycięstwo ostatnio właśnie jeden do zera z Hiszpanami na własnym obiekcie, a od meczu zero do czterech z Hiszpanami, kiedy to przegrali na wyjeździe, zanotowali pasę, pasę dwóch lat bez, bez porażki, więc to tylko pokazuje, jaka siła drzemie w tej, w tej drużynie.
Tak. Mhm.
Na pewno Robert Lewandowski nie wystąpi w tym meczu, Jerzy Brzęczek już to oznajmił. Jakub Kamiński, Michał Karbownik, Damian Kądzior, a także Bartłomiej Drągowski to są kolejni nieobecni i dowołany został Przemysław Płacheta. Czy ty widzisz szansę dla tego młodego piłkarza Norwich?
Myślę, że powinien dostać szansę. No, dobrze by było, jakby jednak ten mecz z Ukrainą był takim trochę sprawdzianem dla, dla nowych twarzy albo dla tych piłkarzy, którzy może nie debiutują, ale, ale dopiero co debiutowali, bo ja w ogóle zastanawiam się, jaki jest, tak najogólniej rzecz ujmując, sens sparingów w czasie pandemii. Mamy i tak już dużo tych meczów w Lidze Narodów, a nagle się robi na przestrzeni siedmiu ośmiu dni trzy spotkania, gdzie ci piłkarze i tak są obłożeni w klubach, więc tutaj jak najbardziej myślę słuszne jest to, żeby Robert Lewandowski odpoczął i tak dalej. I Płacheta, który jest, tak jak mówisz, dowołany, myślę, że powinien tutaj zostać sprawdzony, bo też nie sądzę, że mamy jakieś specjalne bogactwo na tych skrzydłach, bo Kamil Grosicki był ostatnio w bardzo dobrej formie podczas zgrupowania, ale w klubie nie gra i też jest takim piłkarzem, na którym tak długofalowo już liczyć nie możemy. Jest Jóźwiak, wprawdzie jest Szymański, ale ten Płacheta właśnie jest taki grosikowaty i, i to jest, to jest to, że on może tutaj tak naturalnie zapełnić tę lukę, która kiedyś w przyszłości powstanie po Kamilu Grosickim.
Tak, tak.
Jestem bardzo ciekawy tego piłkarza, bo on tak w Norwich no, miał niezłe wejście, też bardzo dobrze prezentował się w sparingach, ale później jak przyszła liga, to Może niekoniecznie zawsze był w pierwszym składzie, chociaż z tego co widzę i z tego co też obserwuję chociażby na Twitterze wśród kibiców Norwich, zbiera pozytywne recenzje, więc to jest też taka liga, która dobrze przygotowuje, myślę, fizycznie piłkarzy.
Mhm.
Także on myślę, że przyjedzie naładowany i tutaj zdecydowanie powinien na niego Jerzy Brzęczek postawić, chociaż wątpię, że to będzie od pierwszej minuty.
A jak byś widział atak reprezentacji Polski właśnie na mecz z Ukrainą? Bo wiem, że w następnych spotkaniach no to siłą rzeczy Robert Lewandowski wyjdzie w podstawowym składzie, ale na ten mecz z Ukrainą. Czy jednak dać szansę Milikowi, który wiemy jaką ma sytuację w swoim klubie, nie gra regularnie, teraz w ogóle nie został powołany, ostatnio nie przedłużył kontraktu z drużyną z Neapolu, czy może dać szansę Krzysztofowi Piątkowi, który ostatnio z bramką w barwach Herthy?
To wszystko zależy już od reszty ustawienia drużyny i nie widzę chyba ustawienia na dwóch napastników, chociaż chciałbym. Chciałbym to takie myślenie życzeniowe, żeby jednak ten duet ogrywać, bo chyba docelowo widzę współpracę duetu na przykład Lewandowski z Milikiem, chociaż no z Milikiem to jest w ogóle ciekawa sytuacja. Trochę nie jest tak, że reprezentacja powinna być organizacją charytatywną, która daje szansę piłkarzom, którzy jej bardzo potrzebują, bo, bo sytuacja w klubie jest taka, a nie inna.
Zgadzam się.
Ale też trzeba pamiętać, że Milik będzie za chwilę miał zimowe okno transferowe. Ono jest dużo szybciej niż zwykle, bo, bo i to letnie trwało dłużej, i sezon, start sezonu się opóźnił, więc to nie jest też do końca tak, że ten Milik to za chwilę w ogóle do Euro nie będzie grał i, i nie możemy sobie na to pozwolić, żeby mu nie dawać, żeby nie grał w klubie, a szansę dostawał tylko w reprezentacji.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że decyduje się Jerzy Brzęczek na wariant z jednym napastnikiem. Chętnie zobaczyłbym dwójkę, ale trudno mi po prostu w to uwierzyć, bo też spodziewam się, że trochę będzie się chciał tym meczem przygotowywać do tych już trudniejszych sprawdzianów w Lidze Narodów, a tam nie będziemy grali za bardzo ofensywnego futbolu.
Jerzy Brzęczek powiedział takie słowa. Na pewno nie jesteśmy faworytem grupy. Potrzebujemy jednego punktu, żeby wykonać nasz plan minimum, czyli utrzymać się w najwyższej dywizji Ligi Narodów. I tym oto cytatem przechodzimy do pierwszego meczu właśnie, który będzie rozgrywany piętnastego listopada o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć na wyjeździe z Włochami. I po poprzednich meczach Ligi Narodów, ale także po sparingu z Finlandią można dostrzec takie stwierdzenie, czy w końcu styl ten skuteczny Jerzego Brzęczka został odnaleziony. Co ty o tym sądzisz?
Poprawiła się atmosfera wokół reprezentacji po tych październikowych meczach, ale myślę, że ten listopad właśnie to będzie gdzieś odnalezienie tego środka, bo wrzesień był beznadziejny, wszyscy zwalniali Jerzego Brzęczka.
Tak.
Sam narzekałem mocno wtedy na to, jak ta drużyna się zaprezentowała, przede wszystkim w meczu z Holandią. Później nagle w październiku wajcha odbiła w drugą stronę i myślę, że teraz gdzieś do tej naszej, mimo wszystko nie za wysokiej średniej będzie, <laughs> będziemy równać na tym zgrupowaniu. Coś mi się wydaje, że no te słowa pokazują w ogóle, z jakim nastawieniem podchodzimy do dwóch meczów, no bo to jest jeden punkt w dwóch meczach, więc zamurować się, przetrwać, e, liczyć na okazję po kontratakach.
Tak.
Będzie już Robert Lewandowski, więc może coś e, wpadnie, a ten widowiskowy styl, który widać było chociażby w meczu z Finlandią, no No dobrze, że chociażby właśnie z Finlandią, z Bośnią, gdzie ci rywale są od nas słabsi, szczególnie Finlandia. Gramy w końcu tak jak na faworyta przystało. A z tą Bośnią też nie chciałbym wyciągać zbyt daleko idących wniosków, bo rywal szybko zaczął grać w dziesiątkę i dopóki był w pełni sił, to były sytuacje pod naszą bramką, więc wydaje mi się, że ten mecz mógł na przestrzeni dziewięćdziesięciu minut, jedenaście na jedenaście, wyglądać na bardziej wyrównany.
Mhm. Byłem, byłem na tym meczu właśnie we Wrocławiu i powiem Ci, że ciężko to wyglądało, tak jak mówisz, właśnie do czerwonej kartki dla...
Tak, no później wszystko się odmieniło za, za sprawą tego, że mieliśmy przewagę jednego piłkarza, więc wydaje mi się, że jednak będzie znalezienie środka, chociaż nawet niżej niż środek, tak troszeczkę, troszeczkę bardziej zachowawczo do tego podejdziemy.
Fajny wątek poruszyłeś, bo my tak naprawdę nie potrafimy grać z topowymi drużynami. Ostatni raz, jedenastego października dwa tysiące czternastego, wygrana dwa do zera z Niemcami, a potem rozgrywaliśmy mecze z takimi drużynami właśnie jak Portugalia, Holandia, Kolumbia, jeszcze raz Niemcy czy Włosi. Ostatnie mecze wiemy, jak się zakończyło.
No właśnie.
Ale pytanie, czy jest się czego obawiać? Wiemy, jakie Włosi mają problemy kadrowe. Nie będzie Roberto Manciniego, który przebywa aktualnie na kwarantannie, a także jest brak zezwolenia wypuszczenia zawodników Sassuolo, Fiorentiny, Genoi, Lazio, Intero, a także Romy.
Tak.
Takie nazwiska jak Acerbi, Barella, Immobile, Di Ambrosio i tak dalej.
No to jest na pewno szansa, tylko pytanie, czy ona cokolwiek zmienia w podejściu Jerzego Brzęczka, czy rzeczywiście to nie będzie tak, że jedziemy po ten jeden punkt, mamy w pamięci, że to jest wyjazd, że jednak Włosi nawet pewnie bez tych kilku piłkarzy są w stanie wystawić niezłych dublerów, więc podejrzewam, że za wiele to w naszym przypadku nie zmienia, chociaż rosną szanse na ten chociażby jeden punkt.
Mhm. Mhm.
Dobrze by było na przykład zremisować w tym spotkaniu albo wygrać je oczywiście, ale po prostu ten cel zrealizować, żeby z czystą głową podejść do już kolejnego meczu z Holandią i wtedy bez strachu zagrać z tym rywalem. Może nawet pójść na lekką wymianę ciosów, bo jeżeli ci osłabieni nawet Włosi z nami wygrają, no to później się wkradnie właśnie to myślenie, że teraz z Holandią to już trzeba za wszelką cenę pilnować tego jednego punktu i wtedy ta nasza reprezentacja nic nie pokaże, więc szukałbym faktycznie w tym szansy, ale tak jak mówię, raczej na, w, raczej na większą okazję do odniesienia tutaj takiego sukcesu w postaci remisu niż w postaci zwycięstwa.
Mhm. A co sądzisz o powrocie Piotra Zielińskiego? Bo wiemy, jak ostatnie mecze wyglądały. Graliśmy właśnie bez naszej dyszki, że tak to ujmę, w środku pola.
Tak.
Klich, Krychowiak, Moder, Linetty czy Góralski do ostrzału, no bo kogoś trzeba. Wiemy, że Piotr Zieliński na pewno będzie miał miejsce w podstawowej jedenastce.
Bardzo ciekawie wyglądał ten wariant, kiedy Mateusz Klich grał tak jak w klubie, czyli był dziesiątką, operował tuż za napastnikiem, a z kolei my, ty mówisz o tej dyszce, bo my chcemy z tego Piotra Zielińskiego zrobić dyszkę, a to jest raczej ósemka.
Mhm. Piotra Zielińskiego zrobić dyszkę. Też tak uważam.
Więc patrząc na to, że pewnie będziemy grali jednym napastnikiem, Można by, myślę, skonstruować tak ten środek pola, że jest Klich tuż za plecami napastnika i jednak ten Zieliński operuje gdzieś w duecie w środku pola.
Mhm.
Kto do strzału z tego grona? Trudne pytanie, bo podoba mi się to, co prezentuje Jakub Moder. Długo też byłem zdania, że nie jesteśmy tak bogatym piłkarsko narodem, żeby nie dawać szans w ogóle w kadrze Linettemu. I, i chciałbym, żeby ten piłkarz faktycznie w tej kadrze rósł, ale też mając w myślach to, co będzie chciał Jerzy Brzęczek w tym meczu osiągnąć, spodziewam się, że jednak wyjdzie Krychowiak albo Góralski.
Dokładnie tak.
Że do odstrzału będzie ktoś z dwójki Moder, Linetty na pewno, być może nawet obaj. E, chociaż no ja bym raczej postawił na duet Linetty-Zieliński, a przed nimi na dziesiątce Klich, ale myślę, że to jest zbyt, zbyt życzeniowe, zbyt też może ryzykowne na, na takiego przeciwnika.
Życzeniowe. Przejdźmy może do kolejnego meczu z Holandią. O ile Włosi wydają się drużyną, która jest w zasięgu przynajmniej na remis, bo już remisowaliśmy niejednokrotnie z tą drużyną, to widzieliśmy, co się działo w ostatnim meczu z reprezentacją Holandii. sześćdziesiąt pięć procent posiadania piłki na korzyść nasi-, naszych rywali.
Dziwię się, że tak mało.
W strzałach piętnaście do dwóch i co najgorsze, to było zwycięstwo bez większego wysiłku, bo Holendrzy tak naprawdę by się bawili z nami, a my lataliśmy nie wiedząc, o co chodzi w ogóle w tej dyscyplinie sportu.
Tak, i ten mecz wzbudził we mnie największą frustrację, bo sami się pozycjonujemy w, na takiej półce niżej niż ci rywale. Ja wiem, że my jesteśmy na tej półce niżej, ale drużyny, które się bronią, które nie są odważne w piłce, za wiele nie wygrywają.
Mhm.
Myślę, że dobrym przykładem mamy Mateusza Klicha, on gra w Leeds United. To jest Beniaminek, który teoretycznie powinien mieć kompleksy, powinien myśleć, że nie ma czego szukać w starciach z największymi drużynami w Anglii, ale tego nie robi, po prostu idzie na wymianę ciosów. Okej, czasami się skończy jeden do czterech z Leicester City, ale czasami, nie wiem, zremisujesz jeden do jednego z Manchesterem City mając przewagę, albo po prostu wygrasz inne spotkania, w których teoretycznie to rywal ma większe doświadczenie na tym poziomie i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie.
Więc wydaje mi się, że tutaj znowu może być podobnie, że jednak ta Holandia nas przewyższa taką piłkarską kulturą. Ci piłkarze są w ogóle wyszkoleni w jakiejś innej, w innym duchu, bo o ile Włosi, tak, bo o ile Włosi mogą się jeszcze trochę, mając te ubytki, też tak troszkę wycofać i to będzie taki mecz, mecz walki, jak to się czasami mówi, dość zacięty, taki ostatecznie zremisowany, tak Holendrzy jednak zawsze, niezależnie od okoliczności, będą próbowali grać tą swoją techniczną piłkę opartą na przewadze, więc no, tak jak rozmawialiśmy przed chwilą, dobrze by było mieć spokój przed tym meczem już wypracowany z Włochami, żeby się tutaj trochę pobić, bo jeżeli nie, no to będziemy się tylko chować, a wtedy może być powtórka z tej nieprzyjemnej rozrywki.
Duchu Johana Cruyffa. Mhm.
Ja byłem wtedy naprawdę Zły, bo, bo wydawało mi się, że przyjechali piłkarze w formie, że mamy kreatywność w środku pola, z której nie korzystamy, a mieliśmy Mateusza Klicha, Piotra Zielińskiego, którzy tylko patrzyli, jak piłka ich, ich mija w środku pola i to było, to było słabe po prostu.
Mhm. A nie uważasz, że ta właśnie zachowawczość reprezentacji Polski właśnie w starciach z gigantami wynika przede wszystkim z taktyki, jaką narzuca Jerzy Brzęczek swoim podopiecznym? No bo szczerze mówiąc, nie chce mi się wierzyć, że Robert Lewandowski, który teraz będzie wychodził na reprezentację Holandii, będzie miał w głowie, obyśmy ugrali tylko remis.
O, to na pewno. Wydaje mi się, że jest jeszcze co innego, że Jerzy Brzęczek traktuje tę Ligę Narodów jako przygotowanie do Mistrzostw Europy i on wie, że tam będzie Hiszpania, a z Hiszpanią będzie jeszcze trudniej niż z Holandią i to będzie rywal jeszcze bardziej nastawiony na dominację, że tam są Szwedzi, którzy są trochę takim rywalem, powiedziałbym, spółki tej Ukrainy, z którą się teraz mierzymy.
Mhm.
Może bardziej niż, niż spółki włoskiej czy spółki holenderskiej, a ofensywnie to zagramy z tym rywalem, którego poznamy po barażach ze Słowacją albo z Irlandią Północną. I to wszystko jest jednak zaprawa przed tym, żeby na przykład w tych Mistrzostwach Europy, no w tych dwóch meczach jednak najtrudniejszych z Hiszpanią i z Szwecją, na przykład zdobyć punkt albo maksymalnie trzy, na przykład jeżeli wszystko się ułoży dobrze, dobrze ze Szwecją.
Mhm.
Więc myślę, że on traktuje to bardziej długofalowo, ale to też nie jest gra, której jestem zwolennikiem, bo takie podejście po prostu nie rozwija drużyny. Wiem, że trochę futbol międzynarodowy zmierza w tę stronę, że dzisiaj liczy się organizacja, gole po stałych fragmentach gry, to było widoczne na na przykład mundialu w Rosji, ale nie jestem jakoś zwolennikiem tego trendu. Wiem, że trudniej jest wypracować wszystko na zgrupowaniach reprezentacji niż w klubie, gdzie masz piłkarzy sześćdziesiąt razy w sezonie testowanych w, w spotkaniach, ale tak myślę, że mamy potencjał piłkarski na to, żeby po prostu grać coś ciekawszego.
Mhm. Oczywiście i myślę, że nasz pierwszy rywal z Ligi Narodów, czyli Włosi, są idealnym przykładem na twoje słowa, ponieważ wiemy, w jakiej dyspozycji Italia się znajdowała w naszym, w pierwszym meczu przeciwko naszej reprezentacji, co jeden do jednego po bramce Zielińskiego zremisowaliśmy, a także jak wygląda teraz. No, myślę, że czasu Mancini miał dokładnie tyle samo, co Jerzy, Jerzy Brzęczek.
My zrobiliśmy tak pół kroku do przodu, może jeden, a Włosi zrobili trzy i niestety to widać.
Pozwól, że przejdziemy do quizu na sam koniec, więc za chwilę poznasz pytania. Pierwsze pytanie. Ostatnim strzelcem bramki przeciwko reprezentacji Włoch jest odpowiedź A. Robert Lewandowski, odpowiedź B. Mateusz Klich, odpowiedź C. Jakub Błaszczykowski, czy odpowiedź D. Piotr Zieliński.
Piotr Zieliński, to jest ten mecz, z, o którym przed chwilą mówiliśmy.
Bardzo dobrze, tutaj sprawdzam twoją czujność po prostu.
Tak, tak, tak.
Jeden punkt. Drugie pytanie. Ostatni raz, kiedy reprezentacja Polski wygrała z Holandią, miał miejsce. Odpowiedź A w dwa tysiące pierwszym roku, odpowiedź B w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, odpowiedź C w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym, czy odpowiedź D w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym.
Na pewno w siedemdziesiątym piątym, tylko zastanawiam się, czy, czy coś jeszcze było później. Nie było, w siedemdziesiątym piątym.
Cztery lata później jeszcze. Eliminacje do Euro tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt we Włoszech, wygrana dwa do zera.
Ach, bo ja... Dobrze, bo już od razu zakodowałem, że te daty idą, idą malejąco i, i dobrze, i masz mnie, tak, wpadłem na, wpadłem na minę.
Nie, to tak, miszmasz jest. Zbigniew Boniek i Włodzi-, Włodzimierz Mazur z rzutu karnego strzelali bramki. I trzecie pytanie. Najwyższe zwycięstwo przeciwko Ukrainie to trzy do jednego. Takim wynikiem kończyły się dwa spotkania. Jedno w dwa tysiące trzynastym, a drugie i odpowiedź A.
W dwutysięcznym roku dwa razy Olisadebe, raz Kałużny, eliminację do Mistrzostw Świata.
A po co mam napisane? Kijów, Doratorja Kałużnym.
<laughs> Proszę bardzo.
<laughs> Bardzo dobrze.
Jeden z pierwszych tak świadomie oglądanych przeze mnie meczów. Miałem w dwutysięcznym roku lat siedem i pamiętam, że już w sezon dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące końcówkę, pamiętam finał Ligi Mistrzów dwa tysiące, pamiętam Euro dwa tysiące tak przez mgłę, później sobie to odświeżyłem już samemu, ale to było jedno z pierwszych spotkań, że wiedziałem, kto gra z kim, o jaką stawkę i tak dalej.
Okej. Mhm.
Po prostu zasiadłem napakowany wiedzą i piłkarską zajawką i nawet pamiętam, że wtedy tata zaprosił znajomych, oglądaliśmy ten mecz w jakimś większym gronie w domu i pamiętam dokładnie już ten mecz. Tak naprawdę mogę go, mogę go sobie odwinąć w pamięci.
Mhm. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za uwagę. To był kolejny odcinek programu Będzie Grane. Moim i Waszym gościem był Michał Gutka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
My się widzimy już, nie wiem czy ze mną, ale w programie i w innych tego typu treściach na kanale już za kilka dni, więc trzymajcie się i do usłyszenia.